Cześć, dzień dobry, dzionek, ja jestem CosieQ, jest to kolejny odcinek.
Cześć, dzień dobry, dzień, ja jestem CosieQ.
Jest to kolejny odcinek na moim kanale, jest...
Kolejny odcinek na moim kanale.
Przestań. Jest to <laughs> kolejny odcinek na moim kanale, tym razem gra Terraria.
Ale tym razem gramy w Terraria.
Jest ze mną gość specjalny, pijany pajac, Drunk Jester,
Gość specjalny, o tak, tak. Czekaj, właśnie, a propos pijanego poeta, czekaj, po piwo idę.
za... Przestań. Zadupie umysłu, jak zwał, tak zwał.
Be right back.
On ma dużo ksywek, a za to jego kolega Mateusz to tylko Mateusz, niestety. <laughs> Takie życie. Gramy w Terrarię, to jest już druga część. Pierwsza część jest u Jestera e, na kanale. Możliwe, że już ją wstawił, jak nie, to piszemy do niego, żeby wstawił. Yy,
What's, what, what's up?
Jeżeli chcecie zobaczyć, co się stało w poprzedniej części, to wbijajcie do Jestera, on wam wszystko pokaże.
Tak.
Było śmiesznie.
Dokładnie, wbijajcie na mój kanał. Zajebisty kanał. Nic tam się jeszcze nie dzieje, to tylko konkretnego, ale będzie.
Ale wracając do tematu, postawiłem krzesło.
Wow, naprawiłeś moje krzesło.
Tak, kto wie, ten wie.
Dziękuję.
Dowiecie się w przyszłości.
Kto wie, ten wie. A właśnie, jest bardzo ważna sprawa, co nie? Jako że ja jestem e, znany z tego, że jestem alkoholikiem.
Nie, nie wstawię twojej kamerki.
Nie, nie będę stawiać kamerki jeszcze.
Jeszcze?
Mam tutaj ten.
No, <laughs> przestań.
A. Co? No co, o co?
Co ty robisz?
O co ci chodzi?
Ej, ziom.
Patrz. Patrz, widzisz? Czas na zimne piwko.
Czemu ty masz browara?
Mam browara zrobiłem. Chcesz browara?
Czekaj. Ej, czekaj, to ja zaraz mam lepszy plan, wiesz co zrobię ja?
Tak?
Zrobię tutaj ci drugie piętro, żeby nie było. Będzie ładnie.
Dobra.
Tylko musimy ten... Jak się to stawiało? Tak się stawiało.
Czekaj, mogę to wypić? Jak ja to...
Nie wiem, możesz? Eee, jak się...
E, czekaj. E, inwen-, inwentory.
Współpłytki. To, to były pół... Gdzie są półpłytki?
O kurde, wypiłem to piwo i co ono mi dało?
Nie wiem, nietrzeźwość umysłu.
E, to ja mam tak od urodzenia. Chcesz piwo?
Grzybowe krzesło.
Chcesz piwo?
Grzybowe krzesło.
Chcesz piwo?
Można.
Dobra.
Poczekaj, czy to może być używane jako ten? Nie, to nie będzie tak. Kurde, szukam półpłytki, ale nie mogę jej znaleźć. O, drewniana platforma jest, dobra.
E,
Mamy to!
czekaj.
To wywalam, bo tego nie chcę. Teraz zamieniamy sobie to z tym.
Czemu nie mogę zrobić piwa? Wcześniej mogłem.
Bo... O kurwa.
Eee, zrobiłem dla ciebie specjalne miejsce, bo wiem, że potrzebujesz tego.
To butelka?
Dlatego proszę bardzo, kibel.
Wow. O kurwa. Dzięki. Doceniam to.
Nie ma za co.
Skoro to jest... A, czekaj, skoro to jest w ogóle mój, mój, moje piętro, ja mieszkam, to ja wezmę sobie to, to jest moje.
A to dzięki, reszta dla mnie, dobra, mi to pasuje.
Ja nie potrzebuję nic więcej do szczęścia. Tylko sracz i alkohol.
Tak, to, to dosłownie każdy by wam to powiedział, gdyby znał Jestera w realu. Jester tylko tego do szczęścia potrzebuje.
Ej, ale chłopaki, wiecie, że ja z tym alkoholizmem tylko żartuję, nie mam problemów żadnych z alkoholem. Nie starajcie się mi pomóc.
Nie wcale.
Nie, nie wysyłajcie mi jakichś listów motywacyjnych, czy, czy co?
W sensie, jakby na każdym odcinku Jestera pije browca. Albo...
Ej, bez kitu, dzisiaj nagrywałem film i też, nagry też piłem browara.
Tak samo czekaj. Eee, ostatnio jak z Mateuszem chyba, co nie?
Kurwa, to jest mój drugi browar dzisiaj, ja pierdolę.
Z Mateuszem. Tak? Ten Mateusz? To on? Czy on ma Maksiu?
To, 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 to.
Jak on się nazywa? Ten, z którym prowadzisz kanał... E... Ja...
A, Max, no, Max, no.
No, Max. No to wtedy se piłeś pićko. Takie drink.
Ale to, ale to było bezalko-, ale to było bezalkoholowe piwo.
A to bezalkoholowego to ja nie chcę.
Nie, przepraszam, to nie było bezalkoholowe, to była biomywa.
Dokładnie. E, także to...
Biomywa.
Niestety mamy alkoholika w zespole. E, dalej, wracając, e, Jestera możecie kojarzyć z tego powodu, że chłop montował już parę moich filmów, na przykład na Wielkim Powrocie Cośka na YouTube widzieliście go po bokach, chodził tak w różnych miejscach się pojawiał, oczywiście niesynchronizowany.
Ale to była moja animowa-, animowana wersja czy coś, rysunkowa.
Tak, to była jego animowana wersja, zobaczycie jego prawdziwą twarz teraz.
Ale nie podoba mi się. Nie wiem, czy ktoś chce widzieć moją prawdziwą twarz.
E, ja na pewno nie.
Ok.
Przepraszam.
Ja niestety, ja niestety muszę oglądać twoją mordę zawsze, jak montuję filmy. Także no cóż.
Przepraszam. A to, to mogę maskę ubrać jak chcesz.
Dawaj.
A, zapomniałem o jednym.
No.
Szybkie okulary. E, tak.
O, szybkie okulary! Szybkie okulary Cośka. Ej, co ja mogę ro-, co ja mogę robić?
Nie no, one nie... E, w sensie, nie wiem co możemy robić. Aktualnie będę robić sobie piwnicę na różne rzeczy.
To ja idę zbierać nam surowce.
To idź do kopalni jakiejś, idź zru-, znajdź.
What the fuck, co to za jakiś latający zombie? Co mu kurwa NASA odbyt projektowało?
Nie wiem. <laughs> Ej, śmiesznie by było. Co to?
No.
Drewniane jojo.
Jojo?
Jojo. Sora, obory ochita, futatsu no hoshi ga.
Drunk. Czemu napisałeś Drunk Jester?
Drunk, drunk jester.
Ej, ty, demoniczne oko.
Ej ty, jak chcesz to...
Ty kurde.
m- Czekaj, jeżeli uda mi się zabić jedną postać, jeżeli zejdziemy do jednego poziomu, to później możemy sobie zabić jednego bossa dzisiaj, jak chcesz.
A! Dzisiaj? O kurde.
No, jeżeli się uda.
Dobra, dobra.
Tylko muszę bardzo głęboko się wkopać, ale to be- dzisiaj będziemy pewnie w kopalni cały czas, to na spokojnie.
Spoko.
E, wait, tylko gdzie tu jest?
W sensie, kto będzie kto, kto siedzi w kopalni? Ostatnio ty kopałeś e, ten, do piekła dziurę.
A to nie dokopałem się tak czy siak.
No wiem, że się nie dokopałeś, ale kopałeś.
No kopałem, kopałem. Czekaj, gdzie jest? Czemu nie mogę zrobić skrzynki? Halo, gdzie jest skrzynka? Jak się skrzynkę robiło?
O, znalazłem cave'a. Skrzynkę nie wiem, ja, skrzy... ja nie wiem, jak się robię skrzynki, ja skrzynki zawsze w cave'ach znajdowałem i kradłem.
Czekaj, drewniany... To musimy sobie iść do cave'u, bo mi się nie chce w sumie. Masz rację.
Ja właśnie, ja właśnie wszedłem do cave'a.
A to ja idę, zrobię jakieś inne. W sensie w sumie mamy pod domem cave'a, więc nie wiem czemu.
Ej, fajna jest ta broń, co mi, fajna jest ta broń, co mi dałeś.
Jaka?
No to takie, ten taki trójząb, czy co to jest takie, takie, takie fioletowe coś.
A, to coś. E, no fajne, fajne nawet. Żyję jakoś.
Fajne, że to jest mocne, szybkie i świeci.
To świeci?
No. Jak się atakuje, to świeci na fioletowo.
O kurde.
Taki zajebisty kolor.
Nie wiedziałem. E, dobra, ja się kopię bardzo głęboko aktualnie, ponieważ musimy znaleźć dużo rzeczy.
Ja jestem w jakimś cave'ie, który bardzo głęboko idzie.
E, dokopałeś się do ten... O, jest cave jakiś, woda. Mm, woda. W końcu się umyjemy.
Widzę tylko, ja tylko mam zombie i szkielety.
E, co będzie tak? Ogólnie to nie wiem, czy wiesz, ale mówiłem ci chyba o tym już, że pod C T R L-em sobie możesz dać taki żółty kwadracik, który ci pomaga w niszczeniu bloków, które chcesz niszczyć, bo nie zawsze niszczy.
O czym? Eee, nie, nie pamiętam.
Pamiętasz o tym, prawda?
Nie, nie pamiętam.
A, okej. Czemu, czemu mój kilof zadaje więcej damage'a niż miecz?
Co to jest? Ruda cyny. Do czego jest tutaj cyna potrzebna?
Eee, cyna jest do niczego, ona jest gówniana.
Aha, no to dobra, to zabiorę jak najwięcej się da, żeby tylko nam zapchać ekwipunek.
Ej, nie rób tego.
Ale skoro jest po coś, to coś po coś musi być. Pewnie ma jakieś zastosowanie ciężkie, którego my nie rozumiemy, bo jesteśmy na to za głupi.
Logika Jestera.
Tak. Ja już powiedziałem wczoraj, że, wczoraj, Boże, w ostatnim filmie, wczoraj, kojarzy mi się wczoraj, bo wczoraj montowałem nasz film.
Tak.
Eee, ja już powiedziałem, że...
Jak to wczoraj? To miał być już na twoim kanale.
Co miało być na moim kanale?
No. Film!
A! <laughs> Dobra, nie, nie, rób, nie róbmy ludzi tutaj nie wiadomo z czego. Po prostu jak, jak to nagrywamy, to jak ma, ktoś coś jak to nagrywa, to ja jeszcze nie zmontowałem wcześniejszego filmu on wrzu- i rzuci go dopiero jak, jak ja go zmontuję.
Aha. Eee, niestety ma rację.
Łama, ła, ła, łamanie czwartej ściany.
No niestety, ja bym chciał, żeby chłop to wcześniej wrzucił, no bo fajnie by było, gdyby pierwsza część była wcześniej niż druga. Ale że niestety...
Mo, można, zro, można zrobić tak, jak było z Gwiezdnymi Wojnami.
Udało się! Jest! Znalazłem skrzynkę.
O! O, a to co to? Ładnie się świeci.
Czemu woda jest w domu? Halo.
Wo, co?
Mówię o domku w lesie.
A.
Kuchnia, flak, otwórz się. Co my tu mamy? O, prędkie kolce do butów.
Co to jest?
Chcesz kolce do butów? A nie, bo ty chyba masz.
Eee, ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Bo ja ci, ja ci dałem kolce do butów.
Do czego, do czego jest ołów potrzebny?
Nie wiem.
Serio?
Nie no, ołów się przyda do... Ej, w sumie nie pamiętam, do czego się ołów przyda.
W papierosach, w papierosach jest ołów.
To nie pal, bo będziesz gruby.
Eee, to nie tak działa.
Ale ołów przecież robi ciężkie rzeczy.
No ale, po, ale palenie sprawia, że chudniesz.
Ale... Mm, nie patrzcie na mnie.
Czemu?
Bo ja jestem chudy.
Spoko. Znaczy to też nie do końca też tak działa, bo na przykład, bo na przykład, no nie wiem.
No halo, zniszczcie! Czemu ta skrzynka się nie niszczy?
Chudym, mo-, chudym, mo-, chudym można być po prostu, bo jest się chudym. Ja na przykład jestem chudy, bo jestem chudy.
Dobra.
O kurde, jakaś pułapka. Myśleli, że mnie przechytrzą. Jakiś kamień mi chciał spaść na głowę.
Ta zaraz będzie drang, że psie jaja umarł.
Nie, ja nie umrę, ja jestem dobry w gry. Ja wam obiecuję, ja jestem dobry w gry.
Ja nawet komputera nie mam.
What the f... Czekaj, co?
Ja nie jestem Snacks. Ja nawet komputera nie mam.
<laughs> O nie.
Ja w C S a nie gram. O, dobra, dokopałem się do niższego biomu.
Uuu.
Nareszcie.
Ja jestem kurde gdzieś głęboko pod ziemią.
W takim grzybowym biomie?
Nie.
A to do dupy.
W ziemnym, zi-, ziemnym biomie.
A to po prostu w dupie jesteś, dobra.
A to ja w dupie jestem cały czas.
No, poczucie humoru. Eee, tak.
Ciach.
Jesteśmy bardzo zabawnymi youtuberami.
Eee, tak. Czekaj, to takie zie-, ziel-, zielone coś, co to jest?
Slime.
Szmaragd.
Szmaragdy w tej grze są?
No.
O kurde.
Po to. Ja co? Ej, czekaj, czekaj, ja ci powiem, nie tylko szmaragdy, ja jeszcze, ja jeszcze mam przy sobie, bo wziąłem ze sobą, bo nie wiedziałem, czy się przyda. Mam szafiry. Mam rubiny.
A tu rubiny to wiedziałem, ale nie widziałem jeszcze...
A po co są, do, a co, do czego, do czego są rubiny?
Nie wiem.
Mam jeszcze platynę.
O, ruda srebra. Stary, ja mam meteoryt.
E, ja też mam meteoro, me, mete, meteoryt.
No bo ci go dałem.
<laughs> Meteoryt. No wiem. Czekaj, bo idzie do mnie...
O, mamy sz-, te szkarłatne serca.
Jakaś frajerska, jakaś frajerska chmura do mnie przyleciała, dobra. E, mam, du-, mam dużo miedzi, mam żelazo, mam...
Kryształ życia, przyda się.
E, co to jest? Kurde, czekaj. Mam, mam e, srebro, mam dzban.
A to nie jest tak, że ja ci większość rzeczy dałem?
Nie, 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 bo znaczy, ty mi dałeś tylko demonit i meteoryt.
A, dobra.
Tak to, to ja... Um, wszystko sobie zebrałem.
Tak grając prywatnie, bo bardzo mi się spodobała ta gra i zacząłem sobie grać, tak.
Chłopowi się spodobało, niemożliwe.
No, ale trzeba przyznać, że jak mi się coś spodoba, to znaczy, że to jest dobre, bo ja mam dosyć wybredny gust, jak chodzi o gry.
No, chłop taki jest.
Ja właściwie ja nawet nie, nie gram w dużo gier. Jedyne gry, w które grałem obecnie, to są Scrollsy.
Skyrim. Uzależniony jest.
Nie, no bez przesady. E, kupiłem sobie...
Jesteś.
Nie.
Masz każdego Scrollsa już praktycznie.
No, kupiłem sobie Obliviona teraz.
No to,
Też fajny. Ja już mam wszystkie Scrollsy.
to fajnie.
Znaczy online jeszcze nie mam, ale online nie zamierzam kupić, bo od tego się już uzależnię.
Nie kupuj.
To ja już ci mówiłem, dlaczego nie chcę kupować.
Nie pamiętam czemu, ale...
Bo, bo, sam, bo, bo sam chciałeś kupić.
Bo sam chciałem kupić tak, ale ja wolę Gothica.
Oj, Gothic jest spoko też, no.
Wiem, przeszedłem każdą część.
Serio?
No.
E, ja tylko dwójkę.
Smocze jaja.
Smoczyłe jaja.
Oś chuje. <gasps> Jestem w piekle, dobra, nareszcie lawa.
Mogę się... Czekaj, bo ja mam ten, miksturę te powrotu, to idę do ciebie.
Nie. Zgubisz się jeszcze.
Nie. Już, już jestem w domu.
Tylko nie wpadnij do lawy, bo się uspalisz. Bo tu lawa bije mocno.
Eee... Nie pisałem się na lawę.
Przecież mówiłem, że... W... Myślałeś, że...
Czekaj, czekaj, bo to, bo to jest
A w piekle to co jest?
piekło. Ogień.
No, lawa. I wiesz, ja mam piekielny na przykład kilof. Ognisty, piekielny, no.
Tak? Fajny jest?
Mocny, bo bije więcej damage'a niż twój najlepsza broń.
O. A ile bije?
Mój kilof bije trzynaście.
Moje bije dwadzieścia... O kurde. dwadzieścia siedem.
Kilof?
Nie kilof.
No właśnie.
Yy, broń. O, potka mniejszego leczenia.
Co to? Szkarłatna ruda. O, szkarłat się przyda. Szkarłat się przyda.
O, sz... o, szmaragdów dużo jest.
Nie, stary szkarłat się bardzo przyda.
Super. Nie wiem po co. Ja zbieram szmaragdy.
E, jakbyś był w piekle, to później pamiętaj, żeby zawsze zbierać szkarłat.
Ja zbieram emeraldy, będę handlować z N P C.
Ale tu, tutaj handlować, w sensie da się, ale tutaj się nie emeraldami.
Aha.
Tutaj pieniędzmi.
A bo to nie, bo, bo to, bo to nie Minecraft, dobra.
No właśnie, głupiś. Głupiś.
Kupim.
Dokładnie. O Boże, aż mnie oczy...
Czekaj, czekaj. Czekaj, ja chyba nie, nie, chyba nie poszedłem w dobrą stronę.
A w którą stronę masz dom?
Dom?
W ogóle śmieszna historia.
To nie, w sensie, w sensie ja już szedłem, ja już, ja, ja już wszedłem do tej dziury, tylko no nie wiem gdzie... gdzie...
Jest bardzo śmieszna historia, widzowie, ponieważ okazało się, że <laughs> mieszkamy dosyć blisko siebie.
Lol.
No.
Um, Cosiek!
Ja.
Step Cosiek, I'm stuck!
Gdzie ty jesteś? Czemu nie dołączyłeś do czerwonego teamu, tak jak cię prosiłem?
Czekaj, przecież dołączyłem.
Tu nie widzę cię. No dopiero teraz.
O, o, o. Ale, ale, ja, ale przecież ja byłem w czerwonym teamie.
Stój w miejscu. O, zginąłem.
CosieQ upada głową w piach. Ła! O Jezu, to są te robale, nie lubię tych robali, one mnie wkurzają.
I'm dead!
I'm dead.
Dobra, czekaj, lecę do ciebie jeszcze raz.
Ale... Oła! Dobra, zabiłem tego robaka.
Shit.
Nienawidzę tych robaków, one są okropne.
Oh shit, zapomniałem, że tutaj zrobiłem na początku.
Polecam, polecam wam perłę miodową, zajebista.
Polecam wam nie pić, gdy macie piętnaście lat.
I tak się składa, że ja nie mam piętnastu lat, także no.
No, chłopiec pedofilem.
Ej, wypraszam sobie.
Przepraszam, homo sapiensem.
Możesz, możesz mi zarzucić nekrofilię, ale nie pedofilię.
Przepraszam, dendrofilem.
<laughs>
Are you stuck?
No, I'm, I'm uh, uh, not stuck, I'm not stuck.
I'm free. Dobra. Eee,
I'm unstuck from this hole.
chodź, pokażę ci, gdzie masz piekło.
Okay.
Tylko czy ja pamiętam dobrą drogę?
A, nie, to, to dobrze szedłem, dobra. To nie, to jeszcze wcale nie... O, czekaj, czekaj, pochodnia.
Biegu, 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 biegu.
Czekaj, czekaj, ej, ja się tu utopię. O nie, ej! O nie, ej! Cosiek!
Co?
A, topię się!
To się utopisz i trudno.
Ej, kurde, czekaj.
Słabe jaja masz.
O, dobra. Czekaj, a faktycznie, czekaj, czekaj, mogę zobaczyć na mapę przecież, dobra, nieważne.
To chyba masz słabe te psie jaja, skoro się topisz.
What the fuck, ej! Jak ja to mam wpłynąć?
No, w dół się kop po prostu do mnie.
Jak mam się kopać w dół?
No, kopaj się kilofem w dół.
Po co?
Bo wtedy będziesz szybciej do mnie niż płynąć, skoro nie chcesz się topić.
Ale ja nie widzę wtedy nic.
Kurde, będę ci musiał zrobić szkarłatny kilof.
Zrób mi.
Nie chcę.
Step, step, e, sugar cosiek, zrób mi.
No co jest? Strasznie denerwujące, ta skrzynka nie chce się zniszczyć.
Kur... Jest tu coś takiego jak teleportuj się do gracza?
Nie.
Kur... Jak ja to mam pójść? Ja mam pomysł.
Kurde, slime.
Co się stało? Teleportonęło mnie.
Gdzie?
Oh shit.
Co jest?
Teleport... Teleportnęło mnie do bardzo złego miejsca.
Eee, do... Do Radomia?
<laughs> Bydgoszczy. E, teleportnęło mnie do... O, dobra, tego się nie spodziewałem, że mnie tu teleportnie.
Do Sosnowca!
Do zwierzyńca.
A ty wiesz, że, że e, tam na Śląsku wiesz jak tłumacz, wiesz jak, wiesz jak e, tłumaczą e, Silent Hilla?
Jak?
Sosnowiec.
Czemu?
<laughs> Nie wiem. Po prostu. Tak sobie tłumaczą.
Nie, nieładnie tak. Czekaj.
No ale oni, za, on, oni się nie lubią, więc no.
O, zdarza się. Dobra, zniszcz.
Wybuchowo!
Dostajesz gęsiej skórki, co to zniszczyłem? Mikstura górnictwa, zwiększy szybkość kopania.
A!
Mm. Co to jest? A se użyję w sumie, bo co ja się będę tańczył.
Ja muszę się kopać w dół, bo, nie, bo ja nie, nie ścierpię tego.
E, co to jest? Jakiś rail...
Dobrze, że nie, dobrze, że nie nagrywam, bo moje P O V jest e, nudne.
Mam jakiegoś railguna chyba.
Co mamy?
Morderczy szkarłatny kostur. O kurwa.
Uuu, brzmi bardzo morderczo.
O, ale ponadprzeciętny grabarz. Hmm. Hmm. Chcesz zostać grabarzem, młoda?
Jest.
A ja nie. Bo grabarze mają słabe życie.
Tak? A. W sumie.
O kurde, to mnie zabija.
Co cię zabija? Jezus, ja bym ci przyszedł pomóc, ale nie do końca wiem, <laughs> gdzie mam iść. W sensie wiem, gdzie...
No właśnie, ja też nie wiem gdzie.
W sensie, wie, w sensie wiem, gdzie mam iść, ja się kopię cały czas w dół, bo ta woda nie pozwala mi.
Ale nie, bo mnie gdzieś teleportnęło.
Czemu cię teleportnęło?
Nie wiem właśnie, bo gdzieś przylazłem.
Co, gdzie wylazłeś? To się, gdzieś ty w now...
Nie powiem.
Gdzieś ty w now znowu wlazł?
W twoją... Przepraszam. Przepraszam.
Wyjdę zaraz stąd.
Kręg.
Nie, be...
Mogę zniszczyć kręg?
nie, nie będzie, kurde, fajnych odcinków. A, siema z tej strony, coś. Cześć, dzień dobry.
Nie mówię siema.
Cześć, dzień dobry, Dzionek. Yy, dzisiaj gramy w Terraria z Jesterem.
Nieprawda. A! Robak.
A.
Oh shit.
O kurde!
Mózg.
Czy i yy, muszę iść do ciebie. Fuck.
Wiedziałem, że boss. Dwa bossy! Shit. A ja jeszcze mam mało H P.
I co? Ile?
Ja mam loła. Shit, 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 shit. Ogniem mnie bije. Dobra. Już do połowy cię obiłem, dobra. Giń.
You, you dead?
Giń mózgu, giń. Umrę.
You dead?
Fuck, ja też umrę. O fuck, nie! Nie! Nie, już tak daleko zaszedłem. O, derwia...
A,
O nie, ja się utopię zaraz.
a ja umarłem.
Nie!
Dobrze, na tym możemy skończyć ten odcinek.
O, o!
CosieQ umarł.
Nie! Nie kończymy! Wyszedłem! Gra, ja, gra się toczy dalej, ja się dokopałem do chyba jakichś twoich tuneli kolejnych. Albo i nie. O kurde, co to jest? Jakiś domek znalazłem. I złotą skrzynię!
Ale nie wykopiesz jej.
Wykopię.
Nie, bo ja próbowałem jej, nie wykopałem.
Ale... Ja, ja już ją lutuję.
No lotujesz, ale nie wykopiesz jej.
Wykopię jej, wykopię.
No to dawaj, pokaż mi ją, jak ją kopiesz.
O to się zakładamy, że ją wykopię.
Eee, o to, że nagrasz mi kole- że zmontujesz mi filmy za darmo.
Może o coś innego.
Mm, o dziewięć, znaczy co?
Właśnie, właśnie, właśnie ją wykopałem.
Shit.
Zatem...
To darmowe odcinki, widzowie.
Ściągaj spodnie. W sensie co? W sensie co darmo odcinka, o co ci chodzi?
<laughs> Montujesz mi za darmo, dzięki.
Ale przecież ja wygrałem.
No właśnie. <laughs> Wygrałeś darmowe montowanie.
Co to? Kurwa! Kurwa!
<laughs> Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.
Ej, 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 czemu? Nie kończymy!
Pa, pa.
Jeszcze nie kończymy! Ja chcę bossa, ja, ja chcę bossa najebać, kurde, chodź!
Ale jest... Chłopie, cięż... muszę znaleźć najpierw tego moba. Nie wiem, czy go znajdę.
Idziemy! Napierdalaj! Idziemy walić ich na sukę.
Czekaj, muszę go znaleźć.
Ej, czemu mnie telepierdnęło gdzieś? Ej.
Nigdzie ci nie telepierdnęło.
Fuck. Dobra, możemy kończyć.
Tym odcinkiem kończymy.